Będziemy także zaglądali razem z Państwem i razem z Jakubem Zagadłą, naszym dziennikarzem, do Gliwic, dlatego że właśnie w Gliwicach Puchar Polski Dronów Wyścigowych F P V Drone Racing Gliwice dwa tysiące dwadzieścia dwa. Dużo nietypowych zaplanowanych pokazów, a jakie bezzałogowce robią największe wrażenie? To już pytanie do redaktora Jakuba. Dzień dobry.
Dzień dobry. No, wszystkie rodzaje dronów robią wrażenie. Na mnie niezmiennie robią wrażenie takie małe drony, które niewiele ważą, są bardzo szybkie. Oczywiście dron to raz, ale pilot tego drona to jest chyba najważniejsza sprawa. W tej chwili rozmawiamy z Filipem Kubiakiem, to jest mistrz Polski w tej chwili aktualny, no ale oczywiście zawody Pucharu Polski ruszyły ponownie. Pan Filip, jak już wiem, kwalifikacje wygrał, także ruszył z wysokiego C, z przytupem, można powiedzieć, otwarł ten sezon, bo to takie pierwsze zawody Pucharu Polski w tym roku tutaj w Gliwicach. No właśnie, pytań mam wiele, tak jak i państwa, w związku z czym przejdę do mojego gościa. Dzień dobry, panie Filipie.
Dzień dobry.
Chciałem zapytać, no właśnie, skąd się ta pasja w ogóle zrodziła u pana, bo no, chłopcy mają różne, że tak powiem, zainteresowania, niektórzy piłka nożna, niektórzy koszykówka. Drony to jest coś nowego dalej chyba, mam wrażenie.
No myślę, że zdecydowanie to nie jest coś takiego popularnego jak chociażby piłka nożna. E, U mnie wszystko zaczęło się w trakcie Komunii Świętej, po prostu dostałem swojego pierwszego drona, jakoś się w to wciągnąłem. Potem wiadomo, co roku kupowałem coraz nowszy sprzęt, no a cztery lata temu zdecydowałem, że zbuduję właśnie pierwszego swojego drona wyścigowego i wtedy zacząłem właśnie się ścigać.
Do sprzętu zaraz przejdziemy, a chciałem cię jeszcze zapytać właśnie, jak to z tym Mistrzostwem Polski, no bo to, no właśnie, spodziewałeś się, nie spodziewałeś się, no i ewentualnie jakie dalej plany, czy już mm, można mówić o jakichś międzynarodowych występach, czy to jeszcze jest przyszłość, jak Polska w ogóle stoi w tym sporcie?
E, Myślę, że Polska stoi naprawdę wysoko, jakby mamy tutaj drużyny, które organizują takie zawody, dzięki właśnie nim, dzięki Team Failsafe jesteśmy tutaj dzisiaj. Eee, spodziewałem się tego Mistrzostwa Polski w zeszłym roku, wygrałem właśnie wcześniejsze jakieś ligi, które, które były organizowane, także no latałem i wiedziałem, spodziewałem się wyniku. A teraz z najbliższych wydarzeń to w, pod koniec czerwca lecę wraz z moją drużyną Ant Queen Team do Paryża właśnie na Puchar Świata.
To poz- pozwól jeszcze, że zapytam się właśnie o sprzęt, bo to jest trochę tak, że ty jesteś pilotem, zawodnikiem, no ale też chyba trochę mechanikiem swoim własnym, no bo taki sprzęt niewiele waży, ale bywa awaryjny. Ja tu słyszę te zgrzyty, te uderzenia, one się nie zdarzają często, no ale, ale jednak to jest sport kontaktowy mimo wszystko.
Yy, tak, zdecydowanie. Jakby no wszystkie te drony buduję samemu, naprawiam je samemu. Każdy zawodnik, który jest tutaj, też ma drona, którego zbudował samemu. I no każdy, kto wchodzi w ten sport, właśnie w drone racing, musi się liczyć z tym, że musi znać te podstawy lutowania, te podstawy może jakiegoś projektowania, drukowania trzy D. No bo bez tego to co chwila zwracanie się do kogoś o serwis po prostu my, myślę byłby bardzo kosztowny i tylko marnowanie czasu.
Bardzo dziękuję za rozmowę. W takim razie życzę powodzenia oczywiście w dzisiejszych zawodach. No każdy, kto miał do czynienia choć kiedykolwiek wzbić się powietrze dronem, to wie, że to nie jest łatwe. Co dopiero przy prędkościach sześćdziesięciu, osiemdziesięciu, stu na godzinę między bramami, nawet sto czterdzieści tu Filip dopowiada, także no naprawdę chapeau bas dla tych panów i no jest tutaj gorąco, jest co oglądać po prostu.
Ale bardzo cenne jest także to, co mówi twój gość, że trzeba być samodzielnie złotą rączką i e, mieć pomysł na każdy problem, a nie szukać serwisanta i za to płacić. Bardzo cenna nauka płynąca z tej rozmowy. Jakub Zegadło dla Państwa z Gliwic. Dziękujemy Ci bardzo, Kuba.